Witam Was bardzo serdecznie. Dziś będzie materiał inny od wszystkich. Dlaczego? Ponieważ opowiem Wam prawdziwą historię rodziny, która doświadczyła w pewnym domu na Mazurach niewytłumaczalnych zjawisk. Dopiero po latach okazało się, że każdy członek rodziny przeżył jakieś doświadczenie paranormalne. O tych wszystkich wydarzeniach kompletnie nikt nigdy nie mówił, ze względu na to, że wiadomo, różnie ludzie podchodzą do zjawisk paranormalnych, ale w tym przypadku było tak tylko do pewnego momentu. To był 2004 rok i przepiękne lato. Budynek, o którym mowa, został wybudowany tuż po wojnie, gdy w poniemiecki dom uderzył piorun i doszczętnie spalił się. Został wybudowany bez fundamentów i tylko dlatego, że rodzina musiała gdzieś mieszkać, ponieważ byli do końca przekonani, że prędzej czy później zostaną wysiedleni. A jednak ten dom stał przez długie lata. W 1976 roku zmarł najstarszy członek rodziny, zostawiając żonę oraz dorosłe już dzieci, które mieszkały w różnych rejonach Polski. I od tego czasu stało się tradycją, że każdego roku wszyscy spotykali się na wakacjach w tym właśnie domu. W 2004 roku, kiedy ponownie wszyscy spotkali się, wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Tego pamiętnego dnia gospodyni była szczęśliwa, że ponownie zobaczy część swoich dzieci, dwóch synów z córkami i córkę z dziećmi. Kiedy wszyscy się spotykali, było zawsze radośnie. Dzieci biegały po domu lub bawiły się w piaskownicy przed domem albo huśtały się na huśtawce. A starsi siedzieli przy stole, opowiadali, rozmawiali i śmiali się. Kiedy wszyscy już byli w domu i zaczęło się ściemniać, usłyszeli otwierające i zamykające się drzwi dwóch samochodów, którymi przyjechali synowie. To nie byli złodzieje, jak wszyscy sądzili na samym początku. Zanim jednak zacznę opowieść, usiądźcie sobie wygodnie, a ja w tym czasie podziękuję moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Wygodnie siedzicie? No to zaczynamy. Chciałabym Wam zobrazować dom, do którego w tej chwili wchodzimy.
Wchodzimy po czterech schodkach do sieni i po lewej stronie mamy wejście bezpośrednio do kuchni. Rozglądając się po kuchni, naprzeciwko nas widzimy stary, biały kredens. Ściany są pomalowane na niebiesko. Za drzwiami stoi lodówka, po prawej stronie widzimy niewielkie okno, a pod nim stoi stół. Stoimy na środku kuchni i po lewej stronie mamy wejście do pokoju babci Heleny i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jest duży stół, przy którym wszyscy siedzieli, rozmawiali, śmiali się i jedli. Po drugiej stronie pokoju, na samym końcu, stało łóżko babci Heleny. Gdy wrócimy do kuchni, na końcu pomieszczenia po lewej stronie widzimy drzwi, które prowadzą do kolejnego pokoju. To był pokój najstarszego członka rodziny, czyli dziadka, i to było jego biuro. Stoimy na środku pokoju i naprzeciwko nas jest duże okno. Po lewej stronie mamy kredensy, szafki, półeczki, komodę. Przy ścianie obok drzwi jest łóżko, a po prawej stronie mamy wejście do ostatniego pokoju. Weszliśmy do ostatniego pokoju i naprzeciwko nas jest niewielkie okno, ale też widzimy łóżko i niewielką szafkę nocną i to wszystko. Kiedy spojrzymy w prawą stronę, widzimy jeszcze jedno pomieszczenie. Pierwotnie była to kuchnia, ale z czasem podłoga zaczęła próchnieć i to pomieszczenie zostało wyłączone z użytku. Był jeszcze strych, do którego wchodziło się od zewnątrz po drabinie i on zawsze był zamknięty na kłódkę. Jeżeli już widzimy, jak wygląda dom, teraz wróćmy do 2004 roku. Po usłyszeniu zamykających i otwierających się drzwi samochodu, Janek i Staszek chcieli złapać złodziei i jeden pobiegł na tył domu, myśląc, że uda się zablokować ucieczkę intruzowi, a drugi wybiegł wejściem głównym na posesję. Kiedy jednak dotarli do samochodów, nikogo nie było i zdziwieni wrócili do domu. Postanowili jednak czuwać i przez okno w pokoju gościnnym oraz w kuchni zauważyli, że włączają się i wyłączają światła w samochodach. Po tej dziwnej sytuacji usiedli wszyscy przy stole i zaczęli opowiadać o zdarzeniach, jakie miały miejsce w tym domu od wielu, wielu lat. Zacznijmy od najstarszej osoby, czyli babci Heli. Na początku mówiła tylko, że dziadek chodzi czasami po strychu, ale z biegiem lat opowiedziała więcej historii, które opowiem w dalszej części. O dziadku mówiła tak lekko, że wydawało się, że dziadek wciąż jest i nigdy nie odszedł.
Janek, syn Heleny, opowiadał o starej jabłonce. To stare drzewo rosło za domem po lewej stronie i podczas przekopywania ziemi, aby posadzić kolejne drzewka, odkopał Janek wraz ze swoim ojcem dwa szkielety niemieckich żołnierzy. O tym zdarzeniu dowiedzieli się wszyscy dopiero przy stole w 2004 roku. Opowiadał również o starej gruszy. To drzewo stało po przeciwnej stronie jabłonki. Pod tą gruszą często widywał zjawę psa, który przychodził wtedy, kiedy Janek wychodził przed dom. Nie odczuwał żadnego strachu, czuł wręcz, że jest to przyjazna zjawa i pies znikał wtedy, gdy zamykał za sobą drzwi domu. Żona Janka, Danusia, również miała spotkanie z psem. Janek bardzo lubił łowić ryby, a że na Mazurach jest wiele jezior, a dom, o którym opowiadam, znajdował się w niewielkiej wsi położonej między Ostródą a Morągiem, to jezior jest tam bardzo dużo. Pewnego ranka Janek przywiózł sporo ryb i Danusia przygotowywała je do smażenia. Był piękny, słoneczny dzień. Zaczęła smażyć rybki i nagle za plecami słyszy sapanie starego psa. Zaskoczona odzywa się: Brytan, co ty tutaj robisz? Brytan był psem siostry Janka, która mieszkała jakieś 400 metrów dalej. Danusia jednak nie wiedziała, że ten pies odszedł kilka dni wcześniej. Odwróciła się do niego, aby go pogłaskać, a tam nikogo nie było. To był pies, który lubił tylko Danusię, ponieważ zawsze mu coś dała do zjedzenia, nawet kiedy był najedzony. Zdarzały się nawet dni, kiedy zrywał się z łańcucha i przychodził do niej. Ewa, wnuczka Heleny, opowiadała, że gdy spała w pokoju dziadka, często słyszała w nocy odstawiany metalowy kubek na stół w kuchni. Dodatkowo brzęk łańcucha, jakby kubek był przyczepiony do niego. Kiedy dziewczyna zapytała babci, a była już nastolatką, dlaczego tak się dzieje, babcia jej odpowiedziała. Każdego wieczoru, zanim się położę, nalewam do kubka mleka, bo wiem, że dziadek przyjdzie i je wypije. I zawsze rano kubek był pusty, ale nie był on metalowy i nie miał żadnego łańcucha. Babcia to wyjaśniła, że dziadek miał swój ulubiony metalowy kubek i zawsze miał go przy sobie i aby go nie zgubić, był przypięty łańcuchem do paska.
Basia, kolejna wnuczka Heleny, zawsze słyszała, jakby ktoś chodził wokół domu, kiedy spała w ostatnim pokoju. Najbardziej mroczne było to, że to coś stawało zawsze centralnie tam, gdzie Basia miała głowę i skrobało w tym miejscu po drewnie. A kiedy spała w pokoju dziadka, często słyszała kroki na strychu. A jak już wiemy, strych był zamknięty na kłódkę i nie było możliwości, żeby ktokolwiek obcy mógł tam wejść. Po pewnym czasie we wsi zaczęto mówić, że w tym domu straszy. Byli i tacy, co chcieli się przekonać, czy rzeczywiście w tym domu są duchy. Pewnego razu Basia przyprowadziła koleżankę na noc, wtedy były tylko one i babcia. Basia chodziła wtedy z bratem koleżanki. Kiedy się ściemniło, Mariusz zapukał w okno i Basia poszła z nim na spacer. A że koleżanka nie chciała iść z nimi, została sama w domu. Nie minęło 2 godziny, gdy Basia wróciła, ale nie zastała tam nikogo. Okazało się później, że dziewczyna tak bardzo się wystraszyła, że uciekła przez okno w piżamie i na boso niedługo po wyjściu Basi. Do dnia dzisiejszego nie wyjaśniła, co ją tak przeraziło. Na pewno członkowie rodziny zauważyli, że jeżeli spało się w ostatnim pokoju, to coś dziwnego działo się w pokoju środkowym, czyli w biurze dziadka. A jeżeli ktoś spał w środkowym pokoju, to zjawiska występowały na strychu. To tak, jakby duch budowniczego domu, czyli dziadka, nie chciał nikogo straszyć i po prostu omijał wszystkich. A teraz posłuchajcie, co powiedziała Sylwia, kolejna wnuczka Heleny.
Jedna historia była taka, że ja właśnie z siostrą i z kuzynkę zaprosiliśmy, mieliśmy spać razem w środkowym pokoju. W trójkę spaliśmy w środkowym pokoju i nagle było tak, jakby ktoś chodził po strychu i nagle był taki głośny hałas, jakby szafa spadła. Jakby coś wielkiego, szafa spadła. Myśmy się bali, bo słyszałyśmy kroki, włączyliśmy, pamiętasz, Varius Manx wtedy na cały głos i słuchałyśmy całą noc muzyki, żeby zagłuszyć te hałasy. Rano wzięłam, bo do strychu się wchodziło od zewnątrz, była kłódka drabiną. I ja następnego dnia mówię, muszę to zobaczyć, bo nie mogłam odpuścić. Wzięłam klucze od babci, poszłam na strych, a tam były tylko dwa worki z ciuchami. Tam nie było nic.
Sylwia, kiedy spała w ostatnim pokoju, również słyszała to specyficzne chrobotanie tuż nad głową.
Jeszcze jedna historia, którą ja właśnie spałam w ostatnim pokoju, właśnie to chrobotanie było, to skrzypienie, zamknęłam oczy i pobiegłam do babci do łóżka, spałam z nią i mówię, babcia tam mnie postraszyła. I ona wtedy usiadła na łóżku i mówi mi taką historię, Sylwunia, ja ci muszę powiedzieć jedno, mnie też tu kiedyś postraszyło.
I pokazywała, babcia miała łóżko koło siebie, tak choćby w poprzek, nie? Łóżko poziomo do swojego łóżka i mówi, Sylwunia, kiedyś w tym rogu obudziłam się w nocy, bo coś czułam, że ktoś mnie obserwuje i w tym roku usłyszałam takie Ła! I wtedy ona wstała, zaczęła święcić, ale tak się bała, że na miesiąc zamieszkała u swojej córki i zawołała księdza, żeby jej wyświęcił ten dom. I ciocia potwierdziła to, że babcia tak się wystraszyła, powiedział, że diabeł jest w domu i spała przez jakiś czas, dopóki ksiądz nie poświęcił tego domu, nie?
Już wcześniej wspominałam, że w środkowym pokoju dziadek miał swoje dokumenty, rachunki i często tam siadał. Kiedy Sylwia spała w ostatnim pokoju, niejednokrotnie słyszała, jakby ktoś w dziadkowym pokoju siadał na fotel, pisał i przewracał kartki. Na pewno zauważyliście, że niejedna osoba mówiła o chrobotaniu, co chciano tłumaczyć, że były to korniki, ale każdy, kto miał do czynienia z tym dźwiękiem, był przekonany, że są to pazury tuż przy uszach. Na posesji kiedyś stała również stodoła. Według archiwalnych zapisków trzymano tam zwłoki wielu ofiar II wojny światowej. Co się z nimi stało? Tych informacji nie udało mi się uzyskać. Pewnego lata dziadkowie Janek z Danusią zabrali swoją wnuczkę do tego domu. Dziewczynka jeszcze była maleńka i od samego początku, kiedy tam przyjechała, budziła się o tej samej godzinie, a dokładnie o 1:11. Za każdym razem budziła się z przerażającym płaczem i nie dało się jej uspokoić i tak płakała do czasu, aż usnęła ze zmęczenia. W 2006 roku zakończono budowę nowego domu i stanął on naprzeciwko starego, który został całkowicie opuszczony. Prawnuk babci Heli, Patryk, gdy miał 8 lat, poszedł do starego domu. Poszedł tam dlatego, ponieważ wszystkie zabawki, którymi się już nie bawili, zostały wynoszone właśnie do tego starego domu. Chłopczyk chciał sobie przynieść coś do zabawy. Drzwi nigdy nie były zamykane i wszedł do środka po schodkach prosto do kuchni. Przeszedł przez pokój pradziadka do ostatniego pokoju. Mimo że było przed południem, padał deszcz, więc i dom stał się ponury. Patryk pamięta, że znalazł wtedy plastikowe kręgle i był bardzo zadowolony.
I kiedy chciał się jeszcze rozejrzeć, to spojrzał w stronę pomieszczenia bez okien, drzwi były otwarte. I nagle zobaczył wielką sylwetkę ludzką, która unosi się w powietrzu i była bez nóg. Była to gęsta, przezroczysta chmura białego dymu, która nie znikła od razu. Powoli przesuwała się w stronę tylnego wejścia. Chłopiec od razu poczuł, że był to pradziadek, którego nie znał, uciekł, zapominając o kręglach. Na koniec powiem Wam, że stary dom został zburzony, nowy sprzedany, pozostały tylko wspomnienia, które członkowie rodziny każdego roku pielęgnują. A jeżeli Ty chcesz podzielić się doświadczeniami na temat zjawisk paranormalnych, napisz do mnie maila. Można mnie również znaleźć pod tą samą nazwą na Facebooku, Instagramie i na Discordzie, do którego link zostawiam w opisie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tej fascynującej, aczkolwiek mrocznej opowieści. Ściskam Was mocno i do następnego. Trzymajcie się.